Nie wiem dokładnie, od czego się zaczęło. Wojsko Unii nie broniło naszych granic. Byliśmy nieuzbrojeni, więc bezbronni. Oni utworzyli jakąś linię obrony za Odrą. Potem? Potem nastąpił atak nuklearny.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
Nie wiem, gdzie dokładnie teraz jestem. Idę za nimi. Wiem, że im dalej na południe, tym klimat staje się bardziej przyjazny. Niewiele zwierząt przetrwało, a głód jest teraz moim największym wrogiem.
Ale tłusty. Jeden z ostatnich. Już niewiele ich zostało.
<laughs> Jak smakuje kot? Chyba trochę jak kurczak. Chociaż już chyba nie pamiętam, jak smakuje kurczak. Tak. Dobrze, że mam to. Jest niebezpiecznie. Nikomu nie można ufać. Ruch oporu? Teraz nic mi o tym nie wiadomo, ale wtedy... Wtedy tworzył się ruch. Gdzieś w stolicy. Ale było ich za mało. Kto wie, jakby to wszystko teraz wyglądało, gdyby wszystko potoczyło się troszeczkę inaczej.
To nie czołgi wyszły na ulicę, lecz ty nie wyszedłeś wtedy z domu. Gdy było jeszcze o co krzyczeć, gdy było jeszcze krzyczeć komu. Pan będzie przystojny i zawsze uprzejmy, i zanim odejdzie, już przyjdzie kolejny, a klatka będzie wygodna i ciepła. Przytulnie otuli nas kłamstwa pierzyna i będą świadomość uśmiechem zabijać, a klatka będzie wygodna i ciepła. Przeciwko wam nie wyślę żołnierzy, oddacie mu wolność, bo jest wam wygodniej, lecz żaden z nas mu nie uwierzy, że wie lepiej od nas, co dla nas jest dobre.